Dzisiaj pożegnania nadszedł czas. Wyjeżdża u nas przekładnia kierownicza do Lamborgini Diablo Patryka Mikiciuka. Słuchajcie, nie było co tak naprawdę nagrywać o tej przekładni, ponieważ przekładnia była jak nowa. Zrobiliśmy w niej tylko prawą tuleję. Został zmieniony tutaj ten ślizg do, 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 dociągający, a tak naprawdę została tylko zmieniona sprężyna. No słuchajcie, to jest przekładnia najprostsza jaka może być, przekładnia manualna. Teraz takie przekładnie są stosowane właśnie w najnowszych samochodach, czyli w przekładniach, gdzie jest całe wspomaganie w kolumnie kierowniczej. No tutaj u Patryka jest jak jest, po prostu trzeba się męczyć. Słuchajcie, no udało nam się ją tak doprowadzić do stanu, można powiedzieć, że jak nowego. Najfajniejsze jest to, że to jest przekładnia firmy T R W i do tego są jeszcze części dostępne. Nie jest to dostępne do, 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 do danego samochodu, tylko po prostu po wymiarach. Tej przekładni nie rozpoławialiśmy tutaj na tej rurze. Ta rura tak ma za zadanie jako być korpusem, w którym jest wsadzona po prostu tylko tuleja teflonowa, żeby po prostu lista w środku nie pukała. Słuchajcie, tu drążki kierownicze, to wszystko jest igła. Zostało to wyczyszczone. Przekładnia była bardzo brzydka. Jak widzieliście na odcinkach z Patryka, gdzie tam było widać e, e, przód tego samochodu, ta pognita podłoga, no to wszystko było czymś zamazane. Słuchajcie, no udało nam się to wyczyścić. Zobaczcie, to było na czarno e, czymś wymazane i słuchajcie, zobaczcie, jaki jest oryginalny na niej chrom. Widać takie wżery. No ale coś, co było przykryte jakąś tam farbą zamazane, udało się tak odtworzyć. Słuchajcie, ta przekładnia ma nawet te opaski oryginalne. Hmm, Tutaj musieliśmy te zmienić, bo w ogóle nie trzymały. No i zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że to taka biżuteria dla samochodu w stu procentach oryginalna, nie kombinowana, z, włącznie z drążkami, tak jak wam powiedziałem, kierowniczymi i tymi opaskami. Wydaje mi się, że jest to element, który będzie fajnie wyglądał na samochodzie. No i nie jest to element, który został tam wytworzony od nowa. Jest to oryginał. No i to dla mnie ma wartość, że udało się to doprowadzić. Chodźcie jeszcze tu zobaczyć. Widzicie taką fajną strukturkę tu na tym. Zobaczcie, to zostało wszystko wyczyszczone i ta oryginalna struktura, te śruby, to wszystko się nie pourywało, pozostawało. Jakość tego jest naprawdę na wysokim poziomie. No szkoda byłoby to chromować od nowa.
Wydaje mi się, że oryginał to jest oryginał i dla Patryka to będzie miało znaczenie. Sami wiecie, jak, jak oni skrupulatnie do tego podchodzą w M B L-u, do odtwarzania części. No i wydaje mi się, że zachowanie tego w stu procentach w oryginale będzie czymś fajnym. Słuchajcie, co do tych przekładni kierowniczych, nie można tego porównać z nowymi przekładniami, powiedzmy tam w Hyundai'ach, Kia, gdzie, czy, czy Renaultach, gdzie jest stosowany taki rodzaj przekładni kierowniczej, no bo tu jest tuleja taka wsadzona, a tam jest o-ring. Jakość tego materiału, zobaczcie, nie wiem, po dwudziestu pięciu trzydziestu latach jak to wszystko wygląda, nawet wałki nie są podżarte, także mm, no nie ma co tu gadać głupot. Jakość tamtych, materi- tamtych materiałów, pomimo tego, że rozwój tej y, technologii wytwarzania części tego wszystkiego jest dużo bardziej precyzyjny, niby stosuje się dużo lepsze materiały, ale zobaczcie sami po tym, że tak wcale nie jest. No, y, elementy aluminiowe, które wyglądają, jakby były wyciągnięte z wody, to są jak nowe, także y, co tu dużo mówić. Y, Przekładnia dzisiaj do nas wyjeżdża. Patryk, będziesz mógł składać już samochód i przepychać go dużo chyba lżej, łatwiej będzie to, to zrobić. No i co, pozdrawiam Was wszystkich, oglądajcie następne nasze odcinki. Trzymajcie się, cześć.